Szczęść Boże, dzisiaj kolejna inspiracja duszpasterska, kolejny pomysł duszpasterski dla parafii. Przede wszystkim kierujemy go do księży proboszczów i katechetów, ale również do rodziców, związany z pierwszą komunią świętą. Jak wiemy, w tym czasie spotkania w salkach nie mogą się odbywać. Chodzi o tą formację dzieci, o przygotowanie dzieci jak najlepsze do pierwszej Komunii Świętej. To przygotowanie niewątpliwie dokonuje się przez katechetów w ramach lekcji religii, która jest przeprowadzana online. Natomiast też w wielu parafiach to przygotowanie dokonuje się w spotkaniach w salkach z dziećmi i z rodzicami. Co zrobić w tym momencie, kiedy nie możemy się z dziećmi spotkać, nie możemy spotkać się z rodzicami? Pomoc w przygotowaniu pierwszej Komunii Świętej zamieściliśmy na stronie Rybacy TV. Znajduje się ona w Szkole Wiary w zakładce Pierwsza Komunia Święta. Wchodząc w tą zakładkę, znajdziemy wiele filmów, które mogą jeszcze lepiej dzieciom pomóc w przygotowaniu do przyjęcia pierwszej Komunii Świętej. Znajdują się tutaj takie filmy jak wyjaśnienie, czym jest tabernakulum, wieczna lampka, monstrancja, adoracja, błogosławieństwo, po co mi książeczka, kim są święci, jak można modlić się w domu, czy mogę grzechy zapisać na kartce, co mam zrobić w kolejce do spowiedzi, czym jest konfesjonał, czym jest tajemnica spowiedzi. Również znajdują się tutaj filmy animowane, które w sposób dostosowany do wieku dzieci omawiają temat 10 przykazań Bożych. Również znajdują się tutaj komentarze i katechezy księży, którzy wyjaśniają właśnie różnego rodzaju zagadnienia dotyczące jak przygotować się do spowiedzi świętej, jak dobrze się wyspowiadać, czym jest spowiedź szczera. Również znajdują się przewodniki po mszy świętej, w przygotowaniu, w przeżyciu mszy świętej. Zachęcamy do skorzystania z tej gotowej propozycji, która znajduje się w jednym miejscu na stronie rybacy.tv i zachęcamy również do przekazania tej informacji i katechetom, i rodzicom, którzy zajmują się przygotowaniem swoich dzieci do pierwszej Komunii Świętej. Szczęść Boże!